Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno zmierzyła się na własnym boisku z Lipnem Stęszew w ramach dwudziestej siódmej kolejki Artbud czwartej ligi. Poloniści zwyciężyli dwa do zera. Pierwsza bramka autorstwa Karola Smoły padła w siódmej minucie spotkania. Na kolejną kibice musieli czekać bardzo długo, nie znaczy to jednak, że na boisku panowała nuda. Goście próbowali doprowadzić do wyrównania, a gospodarze do kolejnej bramki. Mimo to na kolejnego gola trzeba było zaczekać aż do dziewięćdziesiątej czwartej minuty i to po tym, jak sędzia doliczył cztery minuty spotkania. Wtedy po sfaulowaniu Mateusza Klabińskiego podyktowano rzut karny. Kacper Robaczyński trafił do bramki i spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do zera. Mając trzydzieści jeden punktów, Polonia znajduje się na trzynastym miejscu tabeli. W dwudziestej ósmej kolejce poloniści zmierzą się z Notecią Czarnków, liderem tabeli.